Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie dzisiaj w sklepie dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, także zobaczmy, co dzisiaj będziemy, co dzisiaj będzie w sklepie. I uwaga, uwaga, a dzisiaj mamy e, superbohaterki, także tutaj wstrząsara za tysiąc osiemset, tancerka Dynamo za tysiąc osiemset, podżegaczka, polarna, reakcja, wielki volt, łowca, zapłon, e, hipersonic, Wanderlust, e, no i co? Dalej mamy oczywiście tutaj zestaw sprzętu bohatera za tysiąc czterysta, płaszcz emotkowy za czterysta, widmowy impuls za tysiąc dwieście, holo plecak za czterysta, wraz z emotką rzucaną, e, zestaw pomagierzy, czyli oczywiście egzekutor mroku, egzekutor ducha za osiemset, dwa skinki. E, dalej mamy bombowe barwy za tysiąc dwieście, barwny strzelec za tysiąc pięćset, tęczorożec za tysiąc pięćset, barwny balon za tysiąc dwieście i dalej mamy eko za tysiąc pięćset, e, bachii za tysiąc dwieście, obfitosc za osiem, za pięćset, nie wiem, czy nie jakaś rzadka emotka, pompowanko za pięćset też dawno już nie wróciło, dzikosc za pięćset i ośmiobitowe bity. No i co dalej? Bruno Mars, Under, Anders, e, Anderson Paak, czyli zestaw Silk Sonic, skiny N F L, e, sędziowie i sedziny, e, ksiega Boby Fetta, e, no i powiew e, miłości. Także to, co było na dole, jest i co widzowie. Jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, że zostawić sobie kodeneczkę, łapkę w górę, żyweczko do G G w sklepie. Ja przypomnę, że sklep Fortnite są codziennie na moim kanale. Ja się z wami żegnam, siemaneczko.